Witam na konferencji prasowej. Astoria Bydgoszcz pokonuje A Z S A G H Kraków osiemdziesiąt siedem siedemdziesiąt osiem.
Po pierwsze chciałbym pogratulować drużynie Astorii wygranego meczu, jak również panu trenerowi Tadeuszowi debiutanckiego zwycięstwa, debiutanckiego oczywiście w cudzysłowie mówię, w tym sezonie. Dziękuję. Markę, jakość i uznanie trenera znamy wszyscy, myślę, że to nie trzeba nic więcej mówić. Ja jako młody chłopiec oglądałem trenera w telewizji, jak pracował jako trener, także wielki szacunek, duże uznanie. Eee, cóż mogę powiedzieć odnośnie samej gry i wszystkiego, co się wokół tego działo, to uważam, że zagraliśmy, <clears throat> nie ujmując nic drużynie Astorii, zagraliśmy bardzo słabe zawody, zwłaszcza w pierwszej połowie. Eee, nie wykorzystaliśmy swoich szans na to, żeby, żeby zbudować przewagę albo żeby ją utrzymać. Byliśmy trochę ospali. Myślę, że wpływ na to miało też, może powiem tak, ja zawsze mówię, co myślę i dlatego mam tak sporo kłopotów na tym razem powiem to samo. Gościnność Bydgoszczy od początku, od, od momentu propozycji treningu porannego o godzinie dziewiątej, po dziesięciogodzinnej podróży autobusem, po to, że to drugie miejsce chyba w Polsce po Kłodzku, kiedy usłyszałem tyle miłych rzeczy z trybun na temat przede wszystkim swojej rodziny. Natomiast jeśli chodzi o samą grę, to yy, na pewno widać w drużynie z Bydgoszczy to, że wreszcie zaczęła biegać. Zabiła nas na pewno kontrą, czyli tym, czego się nie spodziewaliśmy. To jest na pewno zmiana, jak chodzi o, o to, co widzieliśmy i to, na co byliśmy przygotowani. To na pewno, myślę, jest zasługa pracy. No i cóż, drużyna w Astorii zrobiła dziesięciopunktową przewagę i potem z różnymi przygodami ją utrzymywała, bądź też nie, i dowiozła do końca. Raz jeszcze gratuluję zwycięstwa.
Dziękuję. Marek, prosimy.
No co mogę powiedzieć, no nie, przegraliśmy niestety pierwszą połowę dosyć wyraźnie i myślę, że potem po prostu Astoria kontrolowała to, zabrała nam to, co my graliśmy, czyli szybką koszykówkę, rzuciliśmy po szybkim ataku pięć punktów, a zrobiła z nami to, co my powinniśmy zrobić z nimi, czyli rzuciła z kontry dwadzieścia punktów, to jest zdecydowanie za dużo, po prostu transition defense nasz był w pierwszej połowie beznadziejny. Staraliśmy się wrócić, mieliśmy swoją szansę w drugiej połowie, niestety Jakieś tam drobne błędy niecelne spod kosza, jakaś strata w newralgicznym momencie i, i, i sami wypuściliśmy po zwycięstwo. Gratuluję drużynie przeciwnej, zagrała naprawdę dobry, do, dobre zawody.
Dziękuję. Panie trenerze, prosimy.
Ja przede wszystkim gratuluję swojej drużynie zwycięstwa, bo to oczywiście, jak to zawsze, zwycięstwo jest ważne. Podziękowałem chłopakom, że też jak gdyby pomogli mi w tym debiucie dzisiaj na hali po latach. Jestem tutaj praktycznie tydzień czasu i najbardziej cieszy mnie to, że zespół bardzo dobrze zareagował na to, co chciałem w jakiś sposób od początku na nich może nie wymusić, ale oczekiwałem takiej, takiej gry. Chcieliśmy grać agresywnie, chcieliśmy grać szybko, do przodu. Oczywiście nie daleki jestem od tego, żeby powiedzieć, że to było jakieś wyśmienite, wyśmienite spotkanie. Bardzo wierzę w to, że, że te spotkania będą lepsze i mniej nerwowe, że będziemy w tych elementach iść do przodu. Jest troszkę czasu, ale dzisiaj co mnie cieszy, dziewięciu zawodników, który, których dzisiaj było na boisku, wszyscy dali punkty. Zespół e, wykonał dwadzieścia cztery asysty. Każdy zawodnik również brał w tym udział. E, każdy zawodnik miał asystę, czyli zespół zaczął grać w ataku razem. W obronie popełnili sporo błędów, ale, ale determinacja była i tego, tego oczekiwałem. Będziemy te rzeczy czyścili. Bardzo się cieszę. E, powiem jeszcze tylko tyle, że przez cały tydzień byłem przekonany o tym, że Filip zagra wyśmienity mecz, bo zagrał dzisiaj bardzo dobry mecz, bo y, pracował, tak jak wszyscy, bardzo dobrze, ale Filip pracował jeszcze z tym czymś więcej. I gratuluję Ci, Filip, tego występu dzisiaj.
Dziękuję.
Mam nadzieję, że takich meczy będziesz notował y, jeszcze, jeszcze wiele y, w swojej karierze. Jeszcze raz dziękuję bardzo za przyjęcie i za, za to, że, że, że żeśmy wygrali. Dziękuję uprzejmie.
Filip, prosimy.
E, No tak, dla nas bardzo ważne zwycięstwo, e, szczególnie, że właśnie przy debiucie tutaj trenera. E, No na pewno najbardziej cieszy ta liczba asyst, e, gdzie zaczęliśmy się bardziej dzielić tą piłką w ataku. No i myślę, że zaangażowanie, które było decydujące, bo mimo właśnie jednak e, s- trochę zrobiliśmy tych strat, mieliśmy trochę błędów i w obronie, i w ataku, ale właśnie ta determinacja i gdzieś gra zespołowa zadecydowały o tym, że, że odnieśliśmy zwycięstwo.